Siema, jestem Tuńczyk. I mnie pewnie jeszcze nie znacie, bo dopiero co. <laughs> Jestem na tym pięknej aplikacji YouTube. Więc no, przedstawię się najpierw. No jestem Tuńczyk, to moja <laughs> oczywiście ksywka tylko, a moje imię to Oliwia. Chodzę do piątej klasy X D. No i nie wiem, się bawię na placu zabaw. <laughs> Brr, brr, patapim, wojan pupi. Albo jesteś Sigma, albo nie. I a to ja, siema. Nara. Dobra, idziemy sobie na zjeżdżalnię X D, bo mi się nudzi. No więc hop, hop. I dobra, włazimy. Ojejku, ale duża zjeżdżalnia. O nie, ja już się boję, ja już się boję. Co to będzie? A, o Boże święty. Dobra. Trzy, oj, jest, trzy, dwa, jeden, zero. Zjeżdżamy. O Boże. Już. Aha. Dobra, to tyle z mojego pięknego powitanka. O, musicie mnie zasubskrybować, bo jak tego nie, nie, nie zrobicie, to wam przyjdę w nocy do domu. Więc kto jeszcze nie zostawił suba, ma problem. Więc no, nara!